Proszę. Ale tym się bardzo nie przejmujemy. Robimy swoje od sześciu lat z uporem. Wyrąbujemy prawdę o tej straszliwej zbrodni dokonanej przez Niemców w Auschwitz. Nie pozwalamy na to, by kłamstwo i pokrętne narracje historyczne zmieniły prawdę o drugiej wojnie światowej.
Oczywiście.
Pomóżcie nam w tym.
Oczywiście, że tak.
Proszę. I na koniec warto by też zapytać, co dzieje się z rodzinami dwóch Polaków zabitych przez ukraińskie rakiety w Przewodowie? Czy my naprawdę już nie mamy aż na tyle siły, żeby walczyć o Polaków, walczyć o polskich obywateli? Czy rządy PiS i Platformy już tak nisko upadły, że czołgają się przed Żeleńskim i Ukrainą?
Kurwa. Zaleński.
Ja rozumiem, że trwa wojna, że agresja Rosji na Ukrainę usprawiedliwia wiele, ale nie usprawiedliwia chamstwa, nie usprawiedliwia kłamstwa, nie usprawiedliwia rozplenienia się kryminalistów, nie usprawiedliwia prania pieniędzy w Polsce przez ukraińskich złodziei zwanych oligarchami.
Frajer, kurwa. Frajer Zaleński, kopnąć to w pizdę, kurwa. Ja to mogę zrobić, kurwa. Niech przyjedzie, to mu rozpierdolę mordę, kurwa. Tak. Kurwa, co to ma być?
Na to usprawiedliwienia nie ma i nie będzie.
Wypierdolić tych, kurwa, rządzących.
I po to właśnie powstaje Ruch Obrony Polaków, aby te wszystkie poglądy wyjaśniać, wy, wyjawiać jasno, wyraźnie, bez owijania w bawełnę.
O. Ruch Obrony Polaków. Pan Gadowski.
Koniec pieszczenia się z naszymi politykami i oficjelami. Pomóżcie w tym, a nie będziecie się już więcej frustrować, że Polacy są poniżani przez własnych przedstawicieli. My ich po prostu musimy wyrzucić.
Oczywiście, nie ma innej, <laughs> to jest oczywiste.
Powoli do tego dążymy.
Dążymy i damy radę.
Miłych wakacji i dużo dobra na następny tydzień.
Dziękujemy panu.
Jak Pan Bóg da, spotkamy się za tydzień już w kolejnym regularnym komentarzu.
Dziękujemy.
Zdrowia i wolności.
Zdróweczka. Zdróweczka. To są ludzie.